Witam wszystkich na kanale Lechu Podróżuje. Jedziemy zwiedzać wyspę Vis. Tak wam pokazywałem wcześniej. Tu śpimy. Taki ładny domek. A my jedziemy do góry. Tu taki paskudny ktoś wybudował. Może nie paskudny, ale źle mówię, ale dziwny. No ja pierniczę. Jak dzieci by, jakiś konkurs był dziecięcy na jakiś śmieszny dom, to takie coś by wybudowali. Nawigacja włączona. Kurczę, już tu jest górka. Ciepło jest jak cholera. No to komu w drogę, temu czas. Zobaczymy. O. Zobaczymy. Kamera chyba niżej. O, myślę tak, że będzie ok. Dobra, i powiem wam, że tu nie ma się co bawić. Turbo. Góra jest wielka. Jedziemy do miejscówki Milna. Ciepło jest. Na termometrze, znaczy na tym, w telefonie pokazuje niby dwadzieścia cztery stopnie było godzinę temu. A tak ma być dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. No wczoraj było trzydzieści. Nie wiem, co te nawigacje pokazują, ale trzydzieści stopni. Tu jakby ktoś chciał spać, to tu na bookingu są, ale myśmy tu nie poszli, bo pięć nocy dwa tysiące złotych. Teraz. Teraz. Dzisiaj jest który? Szósty czy siódmy? Zaraz wam powiem. Sobota jest. Ani szósty, ani siódmy. Dzisiaj jest ósmy. Ósmy czerwiec. O. Polacy tu są z Krakowa, z Opola. Ale takim jeepem to nie wiem, czy oni tu nie mieszkają. Z tego, co roz-, wiem, co rozmawiałem z jednym Chorwatem, to oni wykupili sobie te apartamenty od dealera i wynajmują. To, że myślę, że tymi jeepami raczej tu nikt nie przyjechał, bo to są takie auta nie na taką trasę trzy tysiące kilometrów, tylko żeby tu sobie pojeździć po tej drodze. Także nie wiem, kto tam wynajmował, ale widziałem na bookingu, no dwa tysiące pięć nocy, no to nie dla nas.
My płacimy sześćdziesiąt euro, co i tak jest akurat dla nas dużo, bo to jest najwyższa na razie cena, e, jaką płaciliśmy w Chorwacji. Nigdy nie płaciliśmy więcej niż sześćdziesiąt euro za dwie osoby za apartament. Oczywiście nie mówię o lipcu i sierpniu. A wynajmujący mogą dawać jakie chcą tam ceny. No przecież o to chodzi, żeby zarabiać, ale, ale Lechu po prostu nie będzie spał. No bo widzicie, już jesteśmy drugi raz. Trzy tygodnie temu byliśmy tu, znaczy nie tu, na Korčuli i Fore Beach. Byliśmy tam prawie trzy tygodnie, niecałe. Chyba dwóch, trzech dni jakoś brakło. Także jakbyśmy płacili tam drogo, to byśmy musieli teraz siedzieć w domu. A że załatwiliśmy apartamenty po czterdzieści i trzydzieści pięć euro, to jesteśmy tu. No i w sumie jak to teraz dodacie, to macie tak jak w sezonie, sto euro plus minus apartament. O, tu gościu też miał, byliśmy się pytać, ta pier-, ten pierwszy domek z tym zielonym, z, tym, z tą winogroną na dachu, gdzie jest ten parasol niebieski. No to fajne, ale dwa pokoje miał, no niestety, ale nie mieli kuchni. Nie mieli kuchni i oni nam zadzwonili do znajomej i ona nam to po prostu nie była, ona nie jest na bookingu. Ona nam wynajęła ten apartament, który mogliście już zobaczyć chyba na początku tego vloga, bo to tak chyba poskładam. Co jeszcze? Aha, rozmawiałem z tym gościem tu właśnie. No i on jest z Karlovac. Tam, gdzie te piwsko ważą. Fajna miejscówka. Zmienimy sobie na dwójkę. I on mówi, że on tu pół roku siedzi. Kupił to w dwa tysiące siedemnastym. Nie pytałem go za ile, bo to tak głupio. Mógłby i tak powiedzieć cenę, jaką chce, a nie taką, ile dał. Więc bez sensu. No nie ma widoku na morze, ale miejsce fajne. On mówi, że on tu odpoczywa.
Że tu mu się właśnie podoba. Pytałem się, czemu Vis, a nie Korčula czy Pag. No bo w sumie z Karlovac to by miał piękną drogę na Pag, który też jest bardzo fajny. Oczywiście nie wszystkie miejsca, tak wszędzie, ale ta cała strona południowa od morza jest przepiękna. Powiedział, że dlatego Vis, bo tu jest najmniej turystów, ma święty spokój, ciszę i się czuje, jakby się przeniósł o wiek do tyłu. No. Drogi, tak jak widzicie, nudne ogólnie, przynajmniej na razie. Wczoraj byliśmy już rowerami, pojechaliśmy do Vis, zrobiliśmy dwadzieścia dwa kilometry. Nie nagrywałem nic, było już późno, a pojechaliśmy tylko po proszek, wino i wróciliśmy. No ale nie ma co tu za bardzo, przynajmniej na razie po asfalcie nagrywać. Dobra, tyle na razie, jak gdzieś wjedziemy, to pokażę dalej, co jest. Tu jest takie, taki łuk, skrzyżowanko i my jedziemy do Milna, a z Rukowac, czy z Rukowac, jak tam kto woli, wyjechaliśmy. No ciepło jest strasznie, od tego asfaltu jest taka temperatura, że się w głowie nie mieści. Myślę, może tam gdzieś się wjedzie pomiędzy jakieś drzewa, choć, choć ciężko będzie. Godzinę mamy jedenastą czterdzieści pięć. O, tu jest jakaś droga. Zobaczymy, co tu jest. O, wiaterek. O, taki cień by się przydał. No tak jak nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem, ale wiecie co, jak tak dalej będzie, to my przestaniemy jeździć w czerwcu, bo no za ciepło będzie. Oni z cenami już podchodzą pod lipiec. Tak szczerze, oni już tak kombinują, że już czerwiec to już jest dla nich lipiec. No tak mówię, ja tego nie neguję. Jak ja bym tu miał dom, a miałbym apartamenty, wyłożył kupę kasy, to też bym starał się zarabiać jak najwięcej. Nie patrzyłbym na tego takiego Lecha, że on chce dziesięć razy jechać do Chorwacji, tylko patrzyłbym na jakiegoś Johana, który wybuli sto pięćdziesiąt albo dwieście euro za apartament i się cieszy. Jest tak czy nie?
Jesteście tego samego zdania? Myślę, że tak, no bo chyba człowiek o jakiś, o jakimś innym umyśle może inaczej myśleć, no ale o, statek płynie, ale piękny tu jest widok. Tu trzeba będzie polecieć dronem. Karty mam już nowe, najlepsze, najdroższe niestety. Uuu, jaki zjazd. Ale widoki. Niesamowite. O, fajnie w cieniu gdzieś tu za nami auto jedzie. A my pojedziemy tam, gdzie ten samochód. Pojedziemy w lewo i tam. Bo tu jest chyba do kogoś dojazd. Ale ciepło, co? Niesamowicie, aż się kopci ze mnie. Zaczynamy od marca już jeździć do Chorwacji. No tu jakieś fundamenty, nie wiem, czy ktoś się buduje. O, fajny asfalt. I tu w prawo. O, czuć, że... Znaczy ciekawe, kiedy go położyli, bo... Bo czuć asfalt, taki nowy. O, i co tu mamy? Finito. A, tam coś jest. Tam coś jest. Nie wiem, czy tam też pójdziemy najpierw? To jest zatoka. A rowery gdzieś będzie trzeba tu zostawić. Pod tym drzewem może. Ale może, nie wiem, czy tam wjeżdża, wjeżdża, ale to nie widać, że ktoś tam wjeżdżał. Albo pod tym murem zostawimy, o. Bo tu może ktoś wjeżdżać, wiesz? No, ale woda. No powiem ci, najchętniej to bym skoczył do tej wody.
A tu są jakieś schodki też takie.